Witam Was wszystkich serdecznie, zapraszam na kolejny materiał. Tym razem będzie monitor i to nie byle jaki, bo AOC U3477PQU, czyli monitor o przekątnej ekranu 34 cale. Rozdzielczość WQHD 3440 na 1440, naprawdę ogrom miejsca do pracy i również super sprawdza się to podczas grania. Oczywiście, żeby zagrać sobie w takiej rozdzielczości, trzeba mieć odpowiednio mocną kartę graficzną. Matryca IPS, co daje naprawdę super jakości kolory i również kąty widzenia, wejścia wideo, wszystkie możliwe tak naprawdę, jakie są dostępne, o tym będzie kilka słów za chwilę. I kolejna jeszcze taka ważniejsza rzecz to jest Picture in Picture, czyli obraz w obrazie. Na wyróżnienie zasługuje to jakość wykonania tego monitora, naprawdę rewelacyjna moim zdaniem i AOC się przyłożył do każdego szczegółu, nie mam naprawdę do czego się przyczepić. Na plus również leci możliwość regulacji monitora w pionie, opcja pivot, jak i możliwość regulacji kąta nachylenia. Monitor posiada również hub USB z wejściami USB 3.0, Supercharge, czyli tutaj do ładowania urządzeń mobilnych i dwa wejścia USB w standardzie 2.0. I wejścia wideo, o których mówiłem wcześniej, od dołu DVI, HDMI, DisplayPort, VGA, jak również wejścia audio, ponieważ mamy w monitor wbudowane głośniki. Z tej strony włącznik, wyłącznik, oczywiście wejście na kabel zasilający, jak i również wszystkie przyciski funkcyjne, które znajdują się oczywiście od spodu monitora. Monitor również posiada montaż VESA, czyli możemy zainstalować go na statywie. Rozstawy są standardowe, czyli 100 mm. Monitor możemy przekręcać na boki, bo w podstawę wbudowany jest specjalny mechanizm, natomiast zwróćcie uwagę, że w tym momencie przesuwa się cała podstawa, co moim zdaniem nie jest najlepszym rozwiązaniem. Poza tym jest podstawa bardzo stabilna, bardzo solidna, także nie macie się o co martwić, że monitor Wam się przechyli na biurku. Naprawdę nie ma z tym problemu, trzeba byłoby użyć dużo siły, żeby go przechylić. Teraz szybciutko zerkniemy sobie na menu. Nie będę oczywiście omawiał każdej funkcji z osobna, bo nie o to chodzi. Menu bardzo proste w obsłudze, bardzo czytelne i duży plus za to, że możemy ustawić sobie tutaj i również język polski. Pierwsza zakładka związana z kontrastem, jasnością, między innymi wbudowanymi ustawieniami. Ja sobie do tych ustawień może przejdę, żeby je Wam pokazać. Ustawienia standardowe. Pamiętajcie, że każde z tych ustawień możecie pod własnym kątem sobie zmieniać, także to nie jest tak, że jesteście na nie skazani. Także standardowe. Kolejny jest tekst, on jest troszkę ciemniejszy od standardu. Internet, gry, film i sport. Kolejna zakładka, tylko z tej muszę wyjść. Są ustawienia kolorów, także tutaj macie wszystko z tym związane. Wzmocnienie obrazu.
Ustawienia OSD, czyli tutaj ustawienia oczywiście naszego menu, jak długo ma ono się wyświetlać. Ja ustawiam sobie na 120 sekund, żeby mi się nie wyłączało przypadkiem podczas kręcenia filmu. Właśnie języki, między innymi polski, duży plus za to. Oczywiście tutaj możemy sobie ustawiać przezroczystość tego menu i tak dalej, i tak dalej. Kolejna zakładka Picture in Picture, czyli tutaj tą opcję również monitor posiada i dodatkowo jakieś funkcje ekstra, czyli wybór naszego wejścia do monitora, wideo wejścia oczywiście, czy to jest automatyczne, czy to jest DisplayPort, czy też VGA, czy też HDMI, po jakim czasie ma się monitor wyłączyć i tak dalej, i tak dalej. Możemy również zresetować sobie ustawienia monitora, to się może czasem przydać. No i oczywiście zakończ, czyli wyjście, wychodzimy. Tak przedstawia się menu monitora AOC. I teraz zerkniemy sobie na czarne tło, żeby zobaczyć, jak wygląda podświetlenie matrycy. Moim zdaniem jest ono równomierne, nie mam się do czego doczepić, natomiast delikatnie czasami widać srebrzenie w rogach. Kamera tego nie wychwyci, nie sądzę, żeby to było możliwe. Jest to niestety urok monitorów z matrycami IPS. Przestrzeni roboczej, jak widać, naprawdę mamy ogrom. Trzy okna przeglądarki otwarte, oczywiście są one zwężone, ale tak czy inaczej możemy sobie spokojnie na każdym z nich bez problemu pracować. Także jeżeli ktoś potrzebuje dużo miejsca na pulpicie, zdecydowanie ten monitor to oferuje. Kolory moim zdaniem rewelacyjne, naprawdę nie mam tutaj nic do zarzucenia. Porównajcie sobie do TN-ki. Ten sam obraz. No nie mamy w ogóle kompletnie o czym mówić. I teraz sprawdzimy sobie kąty widzenia, bo to również jest bardzo istotne. Tutaj również bez zastrzeżeń, tak jak na matryce IPS przystało, kąty widzenia są bardzo dobre. Można spokojnie sobie obejrzeć film w kilka osób, niekoniecznie siedząc naprzeciwko monitora.
I teraz najważniejsze, czyli to, jak monitor sprawuje się w grach. Moim zdaniem rewelacyjnie. Przede wszystkim nie obawiajcie się tego, że monitor jest szeroki, że nie ogarniecie tego, co się dzieje na ekranie. Nic bardziej mylnego, bo pole widzenia jest naprawdę jak w sam raz. Ja powiem Wam szczerze, że teraz po przesiadce z powrotem na mojego Della 24 cale doznałem małego szoku, bo po prostu monitor dla mnie jest już za mały. Kolejna rzecz to kolory. Rewelacyjnie wręcz tutaj wypadają, bardzo, bardzo fajnie. Kamera oczywiście Wam tego nie odda, ale uwierzcie mi na słowo. Również nie uświadczycie żadnych lagów czy też tearingu, także pod tym kątem wszystko jak najbardziej w porządku. Pamiętajcie o ważnej rzeczy, żeby monitor działał w 60 Hz, musicie użyć kabla DisplayPort 1.2, który dołączony zresztą jest do kompletu i dołączony również jest kabel DVI i VGA, także z kablami problemu mieć nie będziecie. Trzeba również dodać, że w starszych grach, które nie wspierają tutaj rozdzielczości 3440 na 1440, będziecie mieli dwa czarne paski po bokach, ale to nie jest jakoś bardzo uciążliwe. Zresztą większość nowych gier bez problemu tą rozdzielczość będzie wspierała. I wracając jeszcze do gry, którą teraz widzicie na ekranie, jest to Far Cry 4 oczywiście na ustawieniach wysokich, na karcie GTX 980, także dość wydajnej karcie, a mimo to zobaczcie na klatki w lewym górnym rogu. Niestety nie mogę osiągnąć stałych 60 FPS, także do takiego monitora, do takiej rozdzielczości będzie Wam potrzebny naprawdę bardzo wydajny sprzęcik, co wiąże się oczywiście z kosztami.
I teraz troszkę jeszcze o jakości wykonania monitora. Jak mówiłem wcześniej, naprawdę wykonany na bardzo wysokim poziomie, dobrej jakości materiały, każdy szczegół dopracowany, wszystko dopięte naprawdę na ostatni guzik. AOC się bardzo postarał. I również regulacja. Wszystko to, co potrzebujecie, tak naprawdę tutaj macie, czyli regulacja w pionie, możecie ustawiać kąt nachylenia, pivot i również obracać monitor. Tutaj oczywiście nie jest to zbytnio, moim zdaniem przynajmniej przemyślane, bo obraca się cała podstawka, natomiast powiem szczerze, ja ogólnie monitorów nie obracam zbyt często i problemem to dla mnie akurat nie jest. I w końcu przestrzeń robocza, bo nie tylko oczywiście używać będziecie monitora w grach, tutaj macie naprawdę masę miejsca na ekranie, na pulpicie, możecie otwierać kilka okien na raz, nie tylko oczywiście przeglądarki, ale również inne programy i nie będzie to stanowiło dla Was żadnego problemu. Cena to jest około 3000 zł, czyli całkiem przyzwoita, moim zdaniem tutaj naprawdę nie jest to cena wygórowana. Linka do tego monitora znajdziecie w opisie tego filmiku, do porównywarki możecie sobie zerknąć. Także tak to wygląda, a ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Jak zwykle zapraszam Was do opisu, tam znajdziecie linki do mojego forum, do mojego face'a, na które Was serdecznie zapraszam. A teraz trzymajcie się, pozdrawiam, hej.